Laudetur. Aurea prima sata est i dalej tu producent elegancko obszerny fragment mi wyrecytował z pamięci ku mojemu zdumieniu, bo ja nie pamiętam. Okej. O co chodzi? Jednym z takich podstawowych zaśpiewów w obrębie panującego bambizmu czy też bambinizmu jest to, że szkoła ma nie uczyć na pamięć. Jak najmniej przyswajania materiału pamięciowego, a jak najwięcej myślenia. Podobno tak uczą inne szkoły, fińska, et cetera. Natomiast ja w tym nie widzę ładu, składu ani sensu. Ponieważ tak, myślenie ma zawsze pewien podmiot i przedmiot. Podmiotem jest ten, kto myśli, no ale uwaga, myśl musi coś do cholery obrabiać, musi być jakaś baza danych, które są obrabiane. Jeżeli mamy mieć jakieś ciekawe skojarzenia, na przykład historii Prus początkowej, potem z historią trzeciej Rzeszy, no jakiekolwiek, nie wiem, podobieństw alkoholi z grupą O H i T alkoholi S H, przecież musimy mieć pewne informacje w głowie. Bo tutaj takie troszkę lewicujące, tak, no bo to jest typowe dla lewicy. Spojrzenie mówi, że dzieci generalnie nie mają się uczyć na pamięć. Mają myśleć, być kreatywne, tak? Tylko tak, moim zdaniem nie może być samego programu operacyjnego bez żadnych informacji, które będą przetwarzane przez ten program operacyjny. To mi się wydaje absurdem. Po to, żeby mieć najciekawsze skojarzenia, postrzegać najciekawsze analogie, musimy mieć jakiś materiał w głowie. Musimy gdzieś w tym materiale, w różnych faktach przeszłych w przypadku historii, czy nie wiem, w przypadku nauk ścisłych, mamy pewną wiedzę o chemii, o grupach związków organicznych, nieorganicznych, w fizyce o pewnych zjawiskach, ale musimy mieć pewną wiedzę i wcale nie małą, żeby dopiero wykazać się myśleniem i kreatywnością. Idea uczenia tylko myślenia, bez pewnych faktów, które jednak musimy znać, tak, nie wystarczy to, że gdzieś coś wyklikamy. Absolutnie nie wystarczy. No takie kojarzenie wydawało mi się śmieszne. Ja wiem, że to jest niemodne, ale w tej chwili tę bazę, którą trzeba opanować pamięcią szkoły, ograniczono już do takiego minimum, że moim zdaniem, wiem, wiem, to niemodne, podobno siedzą od rana do wieczora, to jest absolutne minimum. A myślenie bez tego, o czym myślimy, stanie się bezprzedmiotowe. Wtedy już nie ma mowy w ogóle o myśleniu. Ramen.